Dzień dobry, Magdalena Rotuska-Korbel. Witam w czwartek, pierwszego dnia października. Zapraszam Państwa na dzisiejszy teledziennik. Odnaleziono dzisiaj zwłoki na strychu budynku przeznaczonego do rozbiórki przy ulicy Słowackiego 21 w Wałbrzychu. Makabrycznego odkrycia dokonali pracownicy firmy, która prowadziła w budynku prace rozbiórkowe.
Dziś rano dyżurny Komendy Miejskiej Policji w Wałbrzychu został poinformowany o ujawnieniu zwłok na strychu budynku, który był przeznaczony do rozbiórki.
Budynek od dawna stał pusty, był na liście kamienic przeznaczonych do rozbiórki ze względu na zły stan techniczny. Prawdopodobnie mógł on stać się schronieniem dla bezdomnych. Na chwilę obecną policja nie zna tożsamości znalezionych zwłok. Nie wiadomo także, czy należą one do kobiety, czy do mężczyzny i jak długo leżały na strychu.
W chwili obecnej na miejscu pracuje grupa dochodzeniowo-śledcza. Zabezpieczamy ślady. Dopiero w sumie po przeprowadzeniu sekcji zwłok będziemy mogli stwierdzić, jaka była przyczyna zgonu i wtedy podjąć dalsze czynności.
Zaprezentowana przez premier Ewę Kopacz imponująca lista planowanych krajowych inwestycji drogowych niestety mało optymistycznie ukazuje sprawę budowy południowo-zachodniej obwodnicy Świdnicy. Program budowy dróg krajowych na lata 2014-2023 szacowany na 107 miliardów złotych zakłada wybudowanie blisko 4000 kilometrów autostrad i dróg szybkiego ruchu oraz 57 obwodnic. Są już sygnały, że plan będzie modyfikowany. Walczy o to poseł Robert Jagła. Przeglądając listę planowanych obwodnic, które znalazły się w programie budowy dróg krajowych na lata 2014-2023, mieszkańcy aglomeracji wałbrzyskiej czują rozczarowanie, bo wielokrotnie zapewniano ich, że świdnicka inwestycja spełnia wszelkie kryteria, aby uwzględniono ją w konstruowanym rządowym programie. Jednak jego ostateczny kształt ze względu na aktualne możliwości finansowe uwzględnia przede wszystkim inwestycje, które mają wyższy stopień zaawansowania prac planistycznych i dokumentacyjnych nad nimi, czyli takie, na które już wydatkowano spore środki. Niestety obwodnica Świdnicy w porównaniu na przykład z obwodnicą Wałbrzycha czy Głogowa w kwestii dokumentacji ma jeszcze sporo braków, których eliminacja pociąga za sobą koszty dodatkowe.
Obwodnica Świdnicy jest chyba w tej chwili najbardziej znaną drogą w kręgach rządu polskiego.
Pan poseł Robert Jagła, pamiętam parę tygodni temu, zresztą z moim wsparciem i poparciem dotarł do najwyższych osób w państwie, bo i do wicepremiera, i do pani premier, i do pani minister infrastruktury i rozwoju, i do kierunkowego ministra odpowiedzialnego za bezpieczeństwo drogowe. Wszyscy obiecywali, że postarają się to wmontować w plan budowy dróg krajowych. W ten plan, który został przyjęty przez Radę Ministrów. Nie udało się, bo zabrakło odpowiedniego przygotowania tej inwestycji wstępnego, żeby mogła się znaleźć na liście. Ale mamy obietnicę od wszystkich tych osób, że przecież plan przyjęty, wieloletni plan budowy dróg krajowych przez Radę Ministrów jakiś czas temu nie jest planem ostatecznym. On będzie nowelizowany co najmniej raz do roku albo i częściej. I mamy obietnicę, że jeżeli tylko wstępne prace dotyczące obwodnicy Świdnicy, prace koncepcyjne, wstępne prace projektowe posuną się do przodu, to w sposób oczywisty zostanie ona dołączona, bo niewątpliwie są też w tym planie, są dziesiątki, setki różnych dróg, będą takie, które z niego wypadną.
Dokładnie rok temu w tym miejscu, właśnie w Parlamencie Polskim, rozpoczęliśmy batalię z panem prezydentem Świdnicy o obwodnicę Świdnicy. Kilkanaście miesięcy później z panią prezydent Beatą Moską-Słoniewską również tu w Sejmie zaczęliśmy dalej kontynuować poparcie powstania Świdnickiej obwodnicy. Jestem osobą, która nie przestanie, dopóty nie osiągnie celu i będę walczył z całych moich sił, czy będę parlamentarzystą, czy też nie, o powstanie tej obwodnicy świdnickiej, bo uważam, że świdniczanom, wałbrzyszanom, ale również tym, którzy przemierzają cały okręg wałbrzyski w podążaniu czy też na wschód, czy też na zachód, przez Świdnicę jest ta obwodnica potrzebna.
Kilkunastokilometrowa obwodnica pozwoliłaby niemal zupełnie wyeliminować ruch ciężarowych samochodów z centrum Świdnicy. Na budowę potrzeba około 500 milionów złotych. Bez pomocy z zewnątrz miasto nie ma szans na samodzielne podjęcie budowy. Premier Kopacz obiecała pieniądze na obwodnicę. Na razie jednak szczegóły i terminy nie są znane. Ponad 40 wystawców z około 300 ofertami pracy na ponad 1000 miejsc pracy z Niemiec, Polski i Czech będzie można znaleźć już 7 października podczas transgranicznych targów pracy informacyjno-rekrutacyjnych, a te odbędą się po raz pierwszy w Świdnicy. To ogromne przedsięwzięcie ma na celu prezentację mieszkańcom pogranicza możliwości podjęcia pracy u sąsiadów po niemieckiej i czeskiej stronie, a także w Polsce. Innym celem targów jest również możliwość edukacji w kwestii rynku pracy, czy też poznania zasad prowadzenia działalności gospodarczej po trzech stronach granicy.
Panie prezydencie, Dzisiaj usłyszałam rzecz optymistyczną, że to bezrobocie to już nie jest taka największa bolączka naszego regionu. Mimo tego jest dosyć spore i Wojewódzki Dolnośląski Urząd Pracy walczy z bezrobociem. Targi są tego dowodem.
Na pewno tak. Oczywiście cieszymy się, że poziom bezrobocia liczony tą przysłowiową stopą bezrobocia już jest jednocyfrowy. W województwie to jest 9%, w powiecie świdnickim to jest przykładowo jako jednemu z wybranych powiatów to jest 9,4%. To już jest dobry kierunek, ale myślę, że jeszcze daleka droga, bo na pewno poziom poniżej 5% jest rzeczywiście już zejściem do takiego poziomu, gdzie rzeczywiście nie pracują ci, którzy nie mogą pracować, a rynek zamienia się na rynek pracowników, czyli pracodawcy muszą troszczyć się i zabiegać o to, żeby pracownicy z miejsca pracy byli zadowoleni, usatysfakcjonowani. To też myślę, że może owocować takim kierunkiem na podwyższanie płac. W związku z tym nie tylko praca, ale coraz bardziej trzeba akcentować, że dobra praca, czyli bezpieczna ze względów formalno-prawnych, ze względu na rodzaj umowy, dobra ze względu na wielkość zarobków, no i też dobra, czyli dostosowana do osobistych zdolności, jakichś preferencji, bo to też jest ważne, żeby ta adekwatność dawała taką zawodową satysfakcję. Także to się zmienia na naszych oczach i myślę, że ten kierunek trzeba wzmacniać.
Targi pracy w takiej opcji transgranicznej to doskonały pomysł dla osób bezrobotnych.
To też wpisuje się w to takie pobudzanie pewnej konkurencji i dawanie szans właśnie szukania dobrej pracy, bo targi o tym wymiarze międzynarodowym to przede wszystkim możliwość porównywania rynków pracy i potencjalny pracownik może dokonywać w swojej wolności wyboru. Czy woli na miejscu, czy woli większy wysiłek i staje się bardziej mobilny, ale na końcu trochę więcej zarabia. Pozyskać można na pewno wiedzę, żeby ta praca za granicą była bezpieczna, żeby to nie było wyzyskiwanie i łamanie wszelkich reguł pracowniczych. W związku z tym pracownicy Wojewódzkiego Urzędu Pracy, przedstawiciele tej sieci EURES dbają o to, żeby pełna informacja była co do właśnie tych wszystkich aspektów pracy. No, zilustruję takimi ciekawostkami, że najnowsze badania Na sąsiednim rynku pracy u Niemców pokazują, że jak osoba w sposób komunikatywny porozumiewa się językiem niemieckim, to ma 20% większe zarobki. Jeżeli osoba potrafi pokazać, że zawodowo jest przygotowana, ma odpowiednie kwalifikacje porównywalne z pracownikami niemieckimi, kolejne 20%, czyli ktoś, kto świadomie wyjeżdża i jest przygotowany, ma 40% więcej zarobku, a to chodzi, żebyśmy nie byli wyzyskiwani, tylko żebyśmy byli partnerami. I te targi też są pod szyldem partnerstwa, czyli takiego poważnego traktowania rynków pracy i pokazywania tych wszystkich plusów, minusów, żeby zainteresowani szukający pracy znaleźli to, co określiłem mianem dobrej pracy.
Ten poziom bezrobocia wyrażony w cyfrach, w procentach osiągnął poziom jednocyfrowy. To jest bardzo dobrze, ale mimo tego takie instytucje jak ta, którą pani reprezentuje, no walczą wciąż z tym bezrobociem. Między innymi wyrazem tego są targi.
No, na pewno widzimy z jednej strony, że jest poprawa sytuacji na rynku pracy, ale wciąż pewne grupy osób bezrobotnych czy poszukujących pracy znajdują się w szczególnie trudnej sytuacji. Tu mam na przykład na myśli osoby, które są bez kwalifikacji zawodowych, bez doświadczenia zawodowego, osoby młode, które właśnie tego doświadczenia zawodowego nie posiadają, a to jest jeden jakby z wymogów stawianych przez pracodawców wobec potencjalnych pracowników. To są też osoby trochę starsze, na przykład w wieku powyżej 50 roku życia i te osoby faktycznie mogą natrafiać na pewne problemy. W związku z tym, że my dostrzegamy pewne jeszcze pojawiające się problemy na rynku pracy, to pewna część środków i Funduszu Pracy i programów operacyjnych kierowana jest do tych grup takich defaworyzowanych, ale jakby jednym też z postulatów osób, które niekoniecznie chcą podejmować pracę w naszym kraju, to jest nasza odpowiedź i organizacja transgranicznych targów pracy, czyli z myślą o tych osobach, które chciałyby podjąć zatrudnienie w Niemczech czy w Czechach, czyli poza granicami naszego kraju, nie aż bardzo daleko, ale trochę bliżej. I to jest właśnie szansa dla tych osób, które myślą o i wyższych zarobkach, o zdobywaniu doświadczenia zawodowego, a często właśnie o zdobywaniu tego doświadczenia zawodowego u zagranicznego pracodawcy, co później będzie bardzo procentowało przy podejmowaniu pracy w naszym kraju.
Pani dyrektor, ja chciałabym teraz zapytać o taką logistykę tych targów. Jeżeli ktoś przyjdzie i chciałby podjąć pracę u pracodawcy, który będzie reprezentował na przykład Niemcy czy Czechy, jak się porozumie?
Na stoiskach będą dostępni tłumacze. Ja myślę też, że część osób, która trafi na te targi, to już pewien poziom znajomości danego języka posiada. Coraz więcej osób zna język niemiecki na poziomie takim podstawowym i to w tym momencie by wystarczyło. W przypadku osób, które języka niemieckiego nie znają, Dostępni będą tłumacze, którzy będą jakby tutaj pomagali i w samej rozmowie, jak i również w przygotowaniu dokumentów aplikacyjnych, bo będą też również doradcy EURES, którzy na co dzień jako pracownicy Dolnośląskiego Wojewódzkiego Urzędu Pracy udzielają wszechstronnego wsparcia tym osobom, które wyjeżdżają poza granice naszego kraju. No a niestety te osoby, które myślą o sobie w perspektywie podjęcia pracy za granicą, to też muszą już dzisiaj myśleć o tym, że tę znajomość języka, na przykład niemieckiego, muszą również podjąć i to w najbliższym czasie.
Na jaką ilość odwiedzających te targi osób bez pracy liczycie?
To znaczy, trudno mi teraz oszacować, jak duże będzie zainteresowanie, ale mogę powiedzieć, że na te 42 wystawców, którzy przyjeżdżają do Świdnicy, będzie dostępnych ponad 1000 ofert pracy. Także możemy mówić o dużych liczbach. No, liczymy na to, bo taka impreza również odbywa się dzień wcześniej w Zgorzelcu, że świdniczanie, ale również osoby, które niekoniecznie w samej Świdnicy mieszkają, przyjadą i będą mogły z tych ofert korzystać, ale oprócz tego oczywiście oferty pracy w późniejszym okresie będą dostępne na stronie internetowej Dolnośląskiego Wojewódzkiego Urzędu Pracy w sekcji EURES, także również one będą później dostępne.
Pracodawcy z Polski, Czech i Niemiec będą szukać chętnych do pracy w branży budowlanej, mechanicznej, elektromechanicznej, IT, hotelarskiej albo na przykład opiekunów osób starszych. Wybór w ramach 300 różnych ofert pracy będzie spory. W razie potrzeby poszukujący pracy mogą liczyć na pomoc tłumacza. Wystawcy zaprezentują się w środę 7 października w hali lodowiska na terenie Świdnickiego Ośrodka Sportu i Rekreacji przy ulicy Śląskiej 35, a dzień wcześniej, we wtorek 6 października w Miejskim Domu Kultury przy ulicy Parkowej 1 w Zgorzelcu. Targi organizowane są w godzinach od 10 do 14. W Kamiennej Górze doszło do potrącenia pieszego. Do zdarzenia doszło na przejściu dla pieszych na skrzyżowaniu ulicy Jeleniogórskiej i Jedwabnej. Z pierwszych ustaleń wynika, że mężczyzna przechodził przez jezdnię od strony szkoły. Potrącony został przez osobowego Forda jadącego od strony centrum miasta. Pieszy przewieziony został do szpitala. Niemalże 70 lat temu, 2 września 1945 roku, została założona w Warszawie antykomunistyczna organizacja Wolność i Niezawisłość. Z okazji 70-lecia w Szkole Muzycznej imienia Stanisława Moniuszki w Wałbrzychu odbyły się uroczystości rocznicowe. Ruch oporu bez wojny i dywersji Wolność i Niezawisłość, w skrócie nazywanym Zrzeszeniem Wolność i Niezawisłość, powstało 2 września 1945 roku po rozwiązaniu Armii Krajowej.
Miał być to ruch społeczno-polityczny walczący w obronie praw obywateli i niepodległości Polski. Jego przywódcy zostali zamordowani przez komunistów strzałem w tył głowy w piwnicach więzienia mokotowskiego. Trzon organizacji stanowiły pozostałości rozwiązanej w sierpniu 1945 roku Delegatury Sił Zbrojnych na kraj. WiN przejęła jej strukturę organizacyjną, kadry, majątek, a także częściowo oddziały leśne. Wałbrzyskie uroczystości 70. rocznicy powstania Zrzeszenia Wolność i Niezawisłość odbywały się w auli Szkoły Muzycznej imienia Stanisława Moniuszki w Wałbrzychu. W trakcie obchodów rozstrzygnięto konkurs poetycki Żołnierze Wyklęci. Odbył się również koncert laureatów konkursu Młodzi Ojczyźnie oraz występy uczniów miejscowych szkół i grupy rozpoznawczej Wilk. Ważnym punktem programu było wręczenie odznaczeń i podziękowań. Załoga Paweł Kawa i Monika Kawa zdobyli tytuł Grand Prix 5. Dolnośląskiego Rajdu o Kropelce. Tegoroczna edycja zgromadziła na starcie blisko 100 uczestników, ale nie tylko frekwencja dominowała podczas jubileuszowej edycji rajdu o Kropelce. Rajdowi towarzyszył także piknik bezpieczeństwa. Jedź ekonomicznie, zwiedzaj region, rozwiązuj zagadki, wygrywaj nagrody. To hasła przyświecające Dolnośląskiemu Rajdowi o Kropelce. Regionalna rywalizacja w ekonomicznej jeździe samochodem stała się już tradycją. Na pomysł imprezy dla kierowców amatorów wpadł kilka lat temu Robert Jagła, poseł na Sejm i prezes Zarządu Funduszu Regionu Wałbrzyskiego. Swój autorski pomysł wcielił w życie i stanął na czele zawodów jako komandor rajdu.
To jest piąty Dolnośląski Rajd o Kropelce, już piąta edycja. W 2010 roku rozpoczęliśmy i dzisiaj jesteśmy już po raz piąty w Świdnicy.
I jak się udało, bo to taki jubileuszowy dzisiaj rajd, przez te 5 lat tą imprezę utrzymać, rozwinąć, rozpropagować?
A to jest tak naprawdę wielu działaczy i sportu samochodowego, i tak naprawdę wielu sponsorów, którzy wspierają działania, takiej właśnie aktywnego wypoczynku tak naprawdę, turystyki, a przy okazji konkurencji na trasie w spalaniu jak najmniejszej ilości paliwa, czyli tak zwanej ekojazdy.
Czyli bardzo proekologiczne, no i też proekonomiczne działanie. Czy da się o tej kropelce dojechać do Kłodzka?
Może tak, to nie będzie aż taka mała kropelka, ale niemniej jednak jeżeli samochód spala około 7 litrów, to na pewno dzisiaj na mecie usłyszymy 2,5 litra, 3 litry, 4 góra na 100 kilometrów oczywiście. Więc mam nadzieję, że więcej niż 10 litrów te samochody do 11 nie spalą, jadąc przez Kłodzko, wracając do Świdnicy z powrotem na metę. To jest 240 kilometrów.
A jaki jest na to sposób?
No, sposobów jest kilkanaście oczywiście.
Pokrótce oczywiście.
Jest zawsze elastyczna jazda, odpowiednia zmiana biegów do prędkości jazdy, nie przekraczanie odpowiednich prędkości na drodze. Czesi, jak byłem na takim rajdzie, składali lusterka, nie mieli bagaży, jak najmniej osób w samochodzie, tylko ilość dozwolona. Także odpowiednie oczywiście ciśnienie powietrza w kołach do wagi samochodu. Także trochę jest różnych sposobów na to, żeby jak najlepiej i spokojnie dojechać.
A prowadząc samochód z automatyczną skrzynią biegów, już nie możemy wykonywać tego typu manewrów w samochodzie?
No, automat pozwala nam już automatycznie, tak jakby dobiera sobie prędkość do warunków jazdy, aczkolwiek automat spala trochę więcej, zawsze na starcie.
W piątym dolnośląskim rajdzie o kropelce, którego trasa wiodła przez 5 powiatów, wystartowało prawie 100 osób i jeden pies. W składzie jednej z rodzinnych załóg było nawet 5-miesięczne dziecko. Do rywalizacji w tym roku przystąpił także Daniel Dymurski, pilot Tomasza Kuchara.
Zauważcie, że zawsze się ścigam siedząc z boku, a dzisiaj mogę za kierownicą, więc mogę sobie pozwolić na to, żeby spokojnie jechać, ponieważ startuję z żoną, więc chcemy sobie zapewnić miłą atmosferę i tak naprawdę pozwiedzać nasz region. Przy okazji oczywiście tutaj jest rywalizacja, no bo wiecie, jak na sportowca przystało, fajnie jest porywalizować, ale tak naprawdę dzisiaj chodzi o świetną zabawę i taką właśnie chcemy sobie atmosferę stworzyć w aucie, plus to, że możemy sobie przy okazji, no wiecie, w ciągu jednego dnia tyle miejsc odwiedzić, no to rzadko się zdarza jednak, a tutaj jednak zawody te mobilizują do tego, żeby to w ciągu jednego dnia, w ciągu paru godzin jednak zrealizować, więc to jest świetne. Będę próbował jednak <laughs> troszeczkę powstrzymać swoje tutaj jakieś wskazówki, ale też się pochwalę, że tak naprawdę z żoną jak startowałem kiedyś gdzieś tam na jakimś powiedzmy mniej amatorskim, czy bardziej amatorskim rajdzie i a ponieważ mam licencję, więc startowałem w klasie gość, a zaprosiłem żonę na fotel pilota, niech zobaczy, jak to faktycznie wrażenia są, no to nieskromnie przyznam, że akurat wtedy udało nam się zająć pierwsze miejsce, tak? Ale to wtedy była rywalizacja na czas, więc generalnie myślę, że tutaj akurat za dużo wskazówek nie muszę udzielać, bo wiele tak naprawdę wie, co ja muszę robić i wie sama tak naprawdę, jak mi podpowiedzieć, ale mówię, skupimy się tutaj na tym, żeby może nie pobłądzić i dojechać później szczęśliwie do celu i przy okazji, mówię, pooglądać, pozwiedzać i dobrze się bawić.
W Jubileuszowej edycji rajdu o Kropelce wystartowały trzy oldtimery: 40-letni Trabant, Skoda Forman Kombi i Fiat 126P. Z tą ekologią pewnie będzie problem, z ekonomią pewnie też. Stawiamy przede wszystkim na dobrą zabawę i na poznanie naszego regionu.
Start w takim wyścigu, bo to chyba raczej wyścig, to jest naprawdę duże wyzwanie i trzeba dbać o ekologię i o ekonomię. Da się maluchem ekonomicznie, bo słyszeliśmy, że Trabantem się nie da.
Ekonomicznie czy się da? Ogólnie no słabo będzie to wypadało, <laughs> bo są samochody no niestety, które są bardziej ekonomiczne i na pewno szybsze, wygodniejsze, ale to tak też nie do końca chyba o to chodzi, bo w tamtych czasach niestety nie robili takich samochodów, bo chodziło o to, żeby one jeździły i nikt za bardzo nie zwracał uwagi na to, ile one tam tak naprawdę palą.
A to pasja taka rodzinna, bo widzę, że nawet pies się doskonale w maluchu czuje.
No, generalnie wszyscy bardzo lubimy jeździć, więc fajnie, myślę, to nam wychodzi i będzie wychodziło.
A to wasz jedyny samochód?
Nie. <laughs> Taki? I to jedyny ogólnie, tak? Na co dzień oczywiście jeździ się innym.
A to miłość do takiego maluszka?
Miło, bardzo miło. To jest w ogóle rodzinny samochód.
To jest rodzinny samochód.
W rodzinie jest, że tak powiem, od nowości, tak? Jest to samochód po dziadku męża.
A jest jakiś sposób na to, żeby oszczędnie jeździć samochodem?
Współczesnymi samochodami jak najbardziej tak. W przypadku Trabanta jest o tyle problem, że on nie jeździ na czystym paliwie. Ten samochód nie ma oleju w silniku. Jeździ na mieszance. Do paliwa zatankowanego na stacji benzynowej należy dolać specjalną mieszankę, która jak gdyby smaruje pracę silnika. Więc wyliczyć to tak, żeby było ekonomicznie, no niestety, kiedy te auta powstawały, nikt o ekologii i o ekonomii niestety nie myślał. Zobaczymy, jak to będzie. Startowaliście w tym roku w Złombolu. Wiem, że z lekkimi problemami, ale do mety dotarliście. To było ogromne wyzwanie. Dzisiaj piąty Dolnośląski Rajd o Kropelce. Stawiacie bardziej na zabawę, na ekologię czy na ekonomię?
Stawiamy przede wszystkim na dobrą zabawę.
Na zabawę. Zabawa przede wszystkim.
Będziemy się wspierać tutaj międzyzałogowo, bo różne auta jadą z różnym bagażem doświadczeń. Mamy co prawda tylko kable wysokiego napięcia, ale dajemy radę, mamy pełno zapału, stawiamy przede wszystkim na zabawę, nic więcej.
Zabawa przede wszystkim.
To wasz pierwszy udział w rajdzie o Kropelce?
Tak, pierwszy, pierwszy. Mam nadzieję, że nie ostatni.
<laughs> No, polecamy się na przyszłość. Mamy nadzieję, że kolejna edycja też się odbędzie i też zostaniemy zaproszeni.
Przed załogami, które wyruszyły na trasę, czekały zagadki i zadania. Chodziło przede wszystkim o spostrzegawczość. Wśród zadań było m.in. zrobienie selfie ze starą kopalnią. Najważniejsza w rajdzie była jednak ekonomia jazdy. Triumfatorami piątego dolnośląskiego rajdu o Kropelce zostali Paweł Kawa i Monika Kawa. Renault Scenic osiągnęli spalanie około 3,7 litra oleju napędowego na 100 km i najtaniej pokonali trasę. Niemal taki sam wynik osiągnęli Daniel Dymurski i Katarzyna Dymurska. W klasyfikacji kobiet wygrała Agnieszka Poroś-Łojewska, mama trójki dzieci jadąca z mężem w roli pilota. Wyróżniono także załogę Patryk Korbel i Magdalena Rotuska-Korbel jadącą 40-letnim Trabantem. Puchar dla załogi Fair Play przyznano m.in. załodze Fiata 126P Aleksander Ćwirko i Agnieszka Ćwirko z dwójką dzieci i psem na pokładzie, która ratując z opresji Trabanta poświęciła swój akumulator. Wszystkie załogi, które ukończyły rajd, otrzymały pamiątkowe medale. Rajdowi towarzyszył piknik bezpieczeństwa. Na świdnickim rynku dostępny był m.in. symulator ekojazdy Wałbrzyskiej Akademii Bezpiecznej Jazdy, symulator zderzeń Wojewódzkiego Ośrodka Ruchu Drogowego we Wrocławiu. Na uwagę zasługiwała wystawa luksusowych samochodów oraz zabytkowych rajdówek. Nie czekajcie oraz Obywatel K to propozycje Wałbrzyskiego Teatru Dramatycznego na nadchodzący weekend. Pierwszy spektakl wystawiony zostanie już dzisiaj.
Zaczynamy październik w Teatrze Dramatycznym imienia Jerzego Szaniawskiego w Wałbrzychu. Jest ze mną Filip Perkowski. Filip Perkowski tym razem w formie poduszki. Do teatru się można przytulić, do teatru można przyjść z wielu powodów na czytanie, na Tłusty Czwartek, albo po prostu na spektakl. W ten weekend zapraszamy na dwa przedstawienia. Najpierw na Nie czekajcie, które gramy dzisiaj w czwartek o godzinie 19 i jutro również o godzinie 19. Spektakl na temat emigracji, na temat naszych tam, czyli Polaków w Irlandii. Myślę, że każdy z nas albo tam był, albo ma kogoś znajomego z najbliższej rodziny, kto wyjechał za chlebem. Warto się z tym skonfrontować w bardzo przystępnej formie. A w sobotę oraz w niedzielę gramy spektakl Obywatel K i uwaga, od października spektakle niedzielne gramy o godzinie 17, więc można sobie przyjechać i wieczór jeszcze spędzić w domu.
Więc o godzinie 19 w sobotę i o godzinie 17 w niedzielę Obywatel K, spektakl inspirowany filmem Andrzeja Wajdy, Człowiek z marmuru, to już klasyk, którego nie trzeba przedstawiać, to jest nasza propozycja, rodzaj wariacji na temat tej klasycznej już historii. Bohaterów Państwo być może rozpoznają. W głównej roli aktorka, debiutantka, której Państwo być może jeszcze nie znają. Więc zapraszamy. Zapraszam ja, Łukasz Zalewski oraz Filip Perkowski, Poduszka. Dziękujemy.
Zaproszeniem do Teatru Dramatycznego kończę dzisiejsze wydanie Teledziennika.